Siemaneczko, z tej strony Czolny. Dzisiaj chciałem z wami porozmawiać, jak to w tytule, na temat motywacji. Najpierw powiedzmy sobie, na czym w ogóle polega motywacja i czemu tak naprawdę motywacja to nie jest to, czego potrzebujesz. Często możemy zobaczyć w internecie mnóstwo filmików motywacyjnych, czy to na TikToku lub
プリプリプリプリ、すごくでっかいギガプリ。
na YouTubie. Polegają one głównie na tym, aby zmotywować cię do zrobienia jakiejś rzeczy, z którą najprawdopodobniej wzlekałeś lub nie miałeś na nią siły, na przykład pójście na siłownię. Może i teraz sobie powiecie, no ale no przecież ten filmik mi pomógł i zmotywował mnie do pójścia na siłownię, no dobrze. Ale zobaczymy, jak to długo potrwa i jak długo zachowasz systematyczność. Uwierzcie mi, przerabiałem temat motywacji bardzo długo i najczęściej wyglądało to tak, że chodziłem na siłownię systematycznie przez około miesiąc. Dla niektórych może być to już duże osiągnięcie, ale nie o taką systematyczność mi chodziło. Za to pomogła mi dyscyplina. Zapytacie się, co to jest dyscyplina, może nie słyszeliście, a może nie wiecie dokładnie, o co w niej chodzi. Według internetu, cytuję, dyscyplina to oddziela działania od nastawionego umysłu czy emocji, niwelując cały ten problem i poprawiających funkcjonowanie. Nie wiem totalnie, o co w tym chodzi, ale tak po polsku to jest po prostu robienie czegoś, kiedy nam się tego nie chce. Oczywiście można dyscyplinę interpretować na kilka sposobów, ale dla nas najczęściej nastolatków, nas młodych ludzi lub zależnie w jakim wieku jesteś i oglądasz ten film, jest to po prostu nie bycie leniwym frajerem. <laughs> Wiem, że mogę obrazić kogoś tymi ostatnimi słowami, lecz nie można zakłamywać rzeczywistości. Już jak wiemy, czym jest dyscyplina, to tak naprawdę osoby, które potrzebują motywacji, motywują się osobami zdyscyplinowanymi. Ale nie mówmy o motywacji w samych negatywach. Motywacja jest bardzo dobra dla początkujących, którzy dopiero zaczynają poprawiać swoje życie. Nie chcę tutaj mówić, jakbym był idealny, bo nie jestem. Zdarza mi się czasami rozleniwić, ale dążę do tego, aby poprawić swoją dyscyplinę. Jak zacząć poprawę swojej dyscypliny? Możesz zacząć od tego, że zamiast rano siedzieć na telefonie, idź umyj zęby, zjedz śniadanie. A jak naprawdę nie możesz powstrzymać się od siedzenia na telefonie z rana, to przynajmniej nie wchodź na TikToka albo YouTube'a, tylko na przykład zrób coś pożytecznego. Taka nauka od języków obcych lub medytacja jest to dobra opcja. Nie myślcie, że dyscyplina tyczy się tylko siłowni i osób, które na nią chodzą, ponieważ dyscyplinę warto poprawić nawet jak nie uprawia się żadnych sportów i mamy siedzący tryb życia lub po prostu chodzimy do pracy. Też nie miejcie takiego podejścia, że tracicie dyscyplinę, bo na przykład nie poszliście raz na trening. Tracicie nadzieję i wracacie z powrotem do starych nawyków, do bycia leniwym. Nikt nie oczekuje od ciebie, abyś był od razu perfekcyjny. Wróć z powrotem do próbowania nabycia pełnej dyscypliny i nie poddawaj się, bo błędy czynią człowieka mądrzejszym i silniejszym. Po prostu ty musisz to chcieć, a nie jakiś gość, który nagrywa filmiki motywacyjne i mówi ci, abyś zaczął od 100 pompek dziennie. Nie chcę się rozpowiadać dalej na temat, co możesz robić, aby poprawić dyscyplinę, dlatego że mam tylko 17 lat i nie jestem ekspertem w tym.
Po prostu rób to, na co nie masz ochoty. Oczywiście mi chodzi o jakieś pozytywne rzeczy, a nie, że na przykład nie masz ochoty pójść na imprezę, to na nią pójdziesz. Jak naprawdę potrzebujesz motywacji do zaczęcia, bycia zdyscyplinowanym i rozumiecie trochę angielski, to zapraszam na kanał Hamzy, który macie link w opisie, w moim przypadku bardzo mi pomógł. No to by było na tyle, jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach i oczywiście zostawcie subscriber, bo może będzie więcej takich filmików w przyszłości. Peace yo.